Witamy serdecznie na kursie z akupunktury, metodę równoważenia albo dystalna akupunktura, metoda doktora Tana. To jest Michał Urgacz.
Mahmoud Manssour. Słuchajcie, spotykamy się tutaj po to, żeby nauczyć Was skutecznej akupunktury. Będzie to warsztat przede wszystkim praktyczny, oczywiście teoria musi się tutaj również znaleźć. Każdy z Was dostanie igły, każdy z Was będzie nakłuwał w metodzie dystalnej. Po to właśnie tutaj jesteśmy, po to się tutaj spotykamy, ażebyście stąd wyszli maksymalnie doszkoleni i maksymalnie skutecznie pracowali w swoich gabinetach.
Metoda jest prosta, szybka i bardzo skuteczna. W ciągu pięciu sekund macie efekt.
Podczas tego szkolenia dowiecie się przede wszystkim, gdzie aplikować igłę, żeby było to skuteczne. Do tego będzie Wam potrzebna wiedza dotycząca eciwo, jakie występują fraktalności w ludzkim ciele, gdzie można szukać tych odwzorowań, od jak najmniejszego systemu, chociażby dłoni, po czaszkę, po cały korpus. Tego wszystkiego dowiecie się podczas tego szkolenia. Musimy również przepracować korelacje anatomiczne, czyli jak kończyna górna będzie współpracować z kończyną dolną, które stawy odpowiednio będą siebie leczyły nawzajem. To wszystko podczas tego szkolenia. Zobaczycie również serię pacjentów, którą będziemy tutaj zapraszać, a żebyście zobaczyli, jak ludzie, którzy przychodzą z ulicy na, ten, na to szkolenie, reagują, jakie są efekty podczas, podczas aplikacji igieł.
Kursanci po, po tym szkoleniu zaraz w poniedziałek aplikują pierwsze e, e, zastosowania te, te, tej metody w gabinecie z dużą satysfakcją. Co ważne, że to, ta metoda e, e, dystalnie, czyli nakłuwamy zupełnie gdzie indziej, a pracujemy na przykład przy bólach barku na przykład, nakłuwamy okolice stawu skokowego i możemy pracować na barku jako fizjoterapeuci, będziemy dalej mogli pracować z tym, z tym barkiem.
Dokładnie, stąd jej piękno i bezpieczeństwo tak naprawdę, które można tutaj bardzo mocno wykorzystać. Zapraszamy.